Biedy nie ma.
Rozwijasz się, synu.
Naprawdę widać?
Oczywiście.
Tata, nie wiem, czy nie zrobiłem głupoty.
Słucham, synu. Nie, niemożliwe, żebyś ty zrobił głupoty.
Tata, nie wiem, czy nie zrobiłem, nie popełniłem... Tata, nie, prawdę mówiąc, tata, nie wiem, czy nie... Mogę użyć wulgaryzmu?
No spróbuj, no spróbuj, zobaczymy.
Tata, nie wiem, czy nie, nie przesrałem sobie przyszłości.
Czemu?
Tata, hajtnąłem się.
Ja też.
Dobra. Tata.
Ale, ale ja nie srałem sobie w przyszłości.
A, a to nie jest tak, tata, że akt ślubu to jest trochę akt kapitulacji, który prowadzi bezpośrednio do aktu zgonu?
Nie, to zupełne bzdury. To jest akt zwycięstwa.
Nad czym? Tata, nad naszym instynktem. Przecież, tata, ty mógłbyś jeszcze kosić studentki.
Nie, nad, nad, nad głupotą, nie, nad głupotą. Nad głupotą, tak, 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 tak.
Naprawdę? Nad egoizmem?
Dzięki temu tworzymy.
Ale mam się czuć lepszy, czy mam się teraz czuć...
Masz się czuć lepszy, synu.
Ale tata, takie hasło i nie opuszczę cię aż do śmierci to brzmi jak słowa gościa, który mi kredyt daje. W banku.
Wiesz, no to brzmieć może dla ciebie jak chcesz. To ty decydujesz o tym, co to dla ciebie znaczy.
Nie bać się?
No pewnie, że nie.
Nie lękać się?
No pewnie, że nie lękać.
A jakie są średnie koszty rozwodu?